Hej, pewnie się jeszcze nie znamy. Ja jestem Asia. I dzisiaj porozmawiamy o tym, co robię, żeby romantyzować swoje życie. Może wyciągniesz z tego coś dla siebie. Mam taką nadzieję, <laughs> po to jest ten film. A więc tak, jak widać, aktualnie jestem w lesie, nad zalaną kopalnią piasku. Za mną latają roje niebieskich ważek. I jak siadałam tu, spłoszyłam co najmniej trzy piękne żabki, które myślę, że znalazły sobie inne spokojne miejsce. Śpiewają ptaki, świeci słońce, a ja ukryłam się tutaj przed gryzącymi ślepakami. Ślepaki się boją ważek, więc specjalnie przyszłam tam, gdzie są ważki. Jak widać, chwilowo jestem wolna. <laughs> Dobra, wracając do clue całego odcinka, który wcale nie jest przemyślany i będę improwizować. <laughs> Bo to mi idzie ostatecznie najlepiej. A pierwszą rzeczą, jaką robię, to staram się praktykować wdzięczność. Wiem, wszyscy o tym mówią, dzienniczek wdzięczności w ogóle, ale naprawdę, gdy wstajesz i słyszysz ptaki i zamiast pomyśleć sobie, wstałam, teraz znowu praca, znowu coś muszę robić, nie wiem, jakieś obowiązki mnie czekają, to wstajesz i myślisz sobie, jak pięknie śpiewają ptaki, jak pięknie świeci słońce. Może udało ci się wstać wcześniej, może masz czas, żeby zrobić sobie aesthetic poranny, może wziąć jakiś odświeżający poranny prysznic. Dla mnie to jest życie życia. <laughs> Bo najbardziej przeraża mnie to, że można przeżyć całe swoje życie, nie żyjąc ani chwili. Jakby tak z automatu. Nie sądzę, że taki jest cel życia. <laughs> Więc tak. Pierwszy punkt: wdzięczność. Inną rzeczą, jaką ja robię, to znalezienie czasu dla siebie. Nawet gdy mam zapracowany dzień, jak na przykład dzisiaj, to postanowiłam sobie tylko twardo, <laughs> że jak będę miała chwilę, pójdę do lasu i nagram ten filmik. W jakimś pięknym otoczeniu, w słońcu, pomimo że będzie mi gorąco, pomimo że mogłabym w tym czasie robić inne rzeczy i zrobić je na zapas na przykład, to gdybym nie zrobiła chociaż jednej chwili dla siebie w ciągu tego dnia, nie czułabym, że on jest przeżyty.
Mógł być przepracowany. Takie dni też mam. Zdarza się, ale jeżeli chcę romantyzować życie, podejmuję taką decyzję, aby znaleźć chwilę dla siebie. A inną rzeczą jest trzeci punkt. Znaleźć czas dla bliskich. Czy to twoja osoba partnerska, czy rodzina, czy kuzynka, czy przyjaciel, przyjaciółka, może nawet jakaś ciocia albo babcia. Znajdź chociaż chwilę, żeby porozmawiać, żeby usiąść przy, nie wiem, herbacie, może wpaść do kogoś na nocowanie, albo jeżeli jesteście daleko, porozmawiać przez telefon, albo napisać maila. Może praktykujesz penpaling? Zrobić list. O, i tutaj przechodzimy płynnie. Pewnie trochę zaburza głos ten wiatr, no ale nie będę narzekać. Kocham wiatr. Szczególnie w taki upalny dzień. Jest cudowny. Dobra. <laughs> Czwarty punkt, jeżeli się jeszcze nie zgubiłam, to sztuka, czyli coś tworzyć. Wiem, nie wszyscy kochają, nie wiem, malować albo wycinać, albo lepić. Nie każdy ma do tego smykałkę, nie dla każdego to hobby, ale mimo to sztuka uważam, że naprawdę jest dla każdego. Może <laughs> masz dziecko, które chciałoby z tobą ulepić coś z plasteliny. To nie musi być piękne. Musisz po prostu coś stworzyć. Może masz ochotę odnowić swój pokój, coś nowego do niego dodać. Nie musisz wszystkiego kupować. Możesz zszyć ze sobą kawałki filcu. Możesz z kartek coś powyklejać. Mówię akurat o pokoju, bo coś mi nie pasuje w moim i nieważne, czego zaczęłam mówić o drukarce. Ach, znowu mnie pieką stopy. Nie umiem sobie tu wygodnie za bardzo stanąć. Teraz wyszłam z kadru. O hej! <laughs> Dobrze mi idzie? Okej, punkt piąty. Ja nie wiem, słyszycie żabę? Czy słyszycie wiatr? Mnie pewnie nie słyszycie. <laughs> Punkt piąty czy szósty? Chyba piąty. To jest zwiedź swoją okolicę. Jakby często marzymy o jakichś wielkich wyjazdach za granicę, w góry, nad morze. Może mieszkasz nad morzem, może to jest twoja okolica. Nieważne. Znaczy ważne, ale nie w tym kontekście. Rozgaduję się. <laughs> Sprawdź nawet na mapach Google, co jest, nie wiem, w zasięgu może trasy rowerowej od ciebie. Albo może masz niedaleko jakieś mini zoo, albo jakiś park, albo park krajobrazowy. Nie jesteśmy chyba aktualnie w parku krajobrazowym, ale jest tutaj niedaleko. Może popytaj jakieś starsze osoby, jeżeli mieszkasz na wsi szczególnie, jak nazywają się te tereny, bo to też bardzo ciekawe. Bo na przykład nigdy nie znalazłabym nigdzie na internecie, jak nazywa się wzniesienie, które mam za domem. Okazało się, że się nazywa Wilcza Górka. Albo droga, która na mapach Google jest drogą bez nazwy, jest nazwana ona Goleniówka. I to chyba dosyć popularne, bo kurde, jest bardzo ciekawe. To jest goleń. To jest goleń, czy to jest goleń? Nie wiem, goleń jest gdzieś tu w nodze. Ale się pochwaliłam wiedzą. Nie, no ale ogólnie goleń łączy chyba stopę z resztą ciała, czy coś takiego. I dlatego takie łączone dróżki, które łączą jedną drogą z drugą, się nazywają goleniówki. Tak mi się wydaje. Czy ktoś może mnie sfact-checkować? <laughs> To jest pieśń godowa samca żaby. To akurat wiem. <laughs> W przeciwieństwie do tego, gdzie jest goleń. Dobra, teraz chyba będzie szósty punkt. Od razu mówię, nigdy nie byłam dobra w matmy. Punkt szósty. Możesz coś jakby w sobie zmienić, możesz zadbać o siebie. Możesz pomalować paznokcie, u stóp też. Wszystko jest dozwolone. Możesz zrobić gdzieś kolczyk. Tatuaże na lato chyba nie są za bardzo polecane, bo nie powinno się chyba opalać tych miejsc. No chyba że w jakimś miejscu, którego nie opalasz. Może zrób tatuaż. Może przefarbuj włosy. Ja muszę odnowić zdecydowanie ten kolor. Może wypróbuj nowy makijaż. Możesz zmienić coś w swoim wyglądzie. Wakacje myślę, że od tego są, żeby kombinować, żeby próbować nowych rzeczy. No i punkt siódmy. Spróbuj czegoś nowego. Może jakiś nowy przepis, może coś, czego wcześniej nie robiłaś, nie robiłeś. Nie wiem, jak się to zwracać za bardzo.
Może spróbuj kogoś poznać, wyjść poza swoją strefę komfortu. To jest bardzo budujące, moim zdaniem. <laughs> A może spróbuj nauczyć się jakiegoś tańca. Osa przy mnie lata. Spokojnie. Hej.
Nie jestem ciekawa. Chwilę się przejdę.
Odleciała? O, osikeńka. Chyba odleciała. A mówiłam już, że boję się os? Chyba widać. <laughs> Ale udało mi się tym razem nie spanikować. No może troszkę spanikowałam. Dobra. Czy coś jeszcze dodać? Mówiłam już, że improwizuję? Myślę, że to jest raczej... O, możesz też się nauczyć pływać. Nauczyłam się pływać... O, coś się upchłam. Nauczyłam się pływać na pierwszym roku studiów i to jest po prostu niesamowite. Zawsze marzyłam o tym, żeby pływać, ale nigdy nie miałam okazji się nauczyć. Umieć pływać. Nie wiem, ludzie, którzy od dzieciaka umieją pływać, pewnie tego nie zrozumieją, ale nie wiem, ja się czuję taka wolna, jak wiem, że mogę wejść do głębokiej wody i ja mogę płynąć. Puh. <laughs> Tak. To chyba tyle ode mnie. A więc tu wstawka, bo przypomniały mi się trzy fenomenalne rzeczy, które odmieniają totalnie moje podejście do romantyzowania życia. I jako już przypomniałam sobie to na plantacji borówki, to tutaj właśnie teraz jesteśmy. A więc pierwszą rzeczą jest robienie rzeczy, które robimy zwykle, jakby oglądanie na przykład, albo układanie planszówek, albo granie w jakieś gry, o ile to możliwe, na zewnątrz. Weźcie sobie telefon z YouTube'em i zamiast siedzieć na kanapie albo na łóżku leżeć sobie, brainrotować, <laughs> brainrotujcie na dworze. To zupełnie inne doświadczenie. To nawet ciężko mi to opisać, ale samo to już sprawia, że nie czujesz, że aż tak bardzo jakby masz zmarnowany czas, bo byłaś na dworze, oddychałaś powietrzem, złapałaś trochę słońca. Jeżeli nie masz totalnie energii na nic, zrób chociaż to. Po prostu wyjdź na balkon. A jeżeli masz tak szczęście jak ja, no to na taras albo na plantację borówki? <laughs> Tak. Albo idź do parku. Możesz oglądać na słuchawkach. Nikogo nie będziesz przeszkadzać. <laughs> Tylko ostrożnie.
Nie przechodzimy przez ulicę ze słuchawkami na głowie. Szczególnie takie noise cancelling. Nana. Dobra, druga rzecz. <laughs> Złapię trochę słońca, bo jest przepiękne. Zachodzące. Wybaczcie za trzęsienie, ale nie mam takiego pięknego statywu z drzewa jak wcześniej. Drugą rzeczą jest zorganizuj coś. Zorganizuj wyjazd, zorganizuj wyjście, zorganizuj spotkanie nawet u ciebie w domu, w mieszkaniu, albo w parku, albo <laughs> gdziekolwiek. Po prostu zorganizuj coś. A możecie się umówić na wyjazd nad jezioro, możecie się umówić na spacer, możecie się umówić na malowanie kubków albo świec, albo lepienie z gliny samoutwardzalnej, nawet jakieś oglądanie serialu, albo pójście do kina, albo na pizzę, albo na kawę mrożoną, albo na lody. Po prostu zorganizuj coś, napisz do kogoś. Od tygodnia chyba nie wychodzę z domu, bo mi się nie chce i wolę zarabiać na borówce, ale i tak doradzę wam, tobie. <laughs> Może sam skorzystam z tej rady. Szczerze przydałoby mi się. A trzecia rada, o której zapomniałam. Co to było? <laughs> Przerwa techniczna, muszę sobie przypomnieć. Pamiętam, to jest ultra ważne. Ruch fizyczny, ćwiczenia. Nie wiem, zapisz się do siłowni, zadzwoń na Orlik, niektóre są darmowe, albo rozłóż, nie wiem, siatkę na podwórku, albo nie wiem, wykup jakieś, nawet jakiś pilates czy coś, albo lekcje pływania. Mam obsesję, okej. <laughs> Po prostu wysiłek fizyczny, zrób coś dla siebie, zrób to, polepsza nastrój, podnosi jakość życia i ja po prostu nie wiem, jak bardzo, ja bardzo naprawdę polecam to. Spróbuj. Ja na przykład zapisałam się na badmintona, bo przez pół roku po prostu byłam w niebo wzięta. Czułam się tak dobrze ćwicząc. Poznałam wspaniałych ludzi. Przez drugie pół roku cały czas odbijanie zaczęło być trochę nudne, ale w ogóle byłam na dwóch jakichś zawodach. Ja jestem totalnie początkująca, ale nikt nie chciał jechać, więc złapałam też ten experience. Spotkałam jeszcze więcej ludzi. Pooglądałam ludzi, którzy robią coś, co potrafią i co lubią i w czym są dobrzy. I uwielbiam patrzeć w to, jak ludzie są w czymś dobrzy i mają pasję, więc jeżdżenie na zawody tylko żeby oglądać ludzi, którzy mają pasję. I ja tak robię. <laughs> O ile drużyna na tym nie cierpi, ja na przykład wtedy byłam indywidualna, więc drużyna za bardzo nie cierpiała. Mam wrażenie. Więc ruszaj się. Naprawdę, ćwicz, ruszaj się, poznawaj ludzi i życie będzie piękniejsze. Przysięgam. O, jeszcze wcześniej wspomniałam o tym penpalingu. Są specjalne strony albo nawet jakieś konta, nie wiem, na Instagramie, na Pinterestie, gdzie po prostu dajesz swój adres albo dajesz swój adres albo bierzesz od kogoś randomowego z jakiejkolwiek części świata i wysyłacie sobie listy. Please, czy to nie brzmi pięknie? Ja osobiście nigdy tego nie robiłam, ale tak myślę, czy bym nie chciała tego spróbować, bo tak brzmi bardzo ciekawie. Więc może to mój plan na wakacje. Muszę zrobić bucket list. Jest już połowa wakacji, a ja dalej nie mam mojej bucket list <laughs> wakacyjnej. Ale i tak romantyzuję życie, więc wygrana. Dobrze. Teraz to chyba wszystko. Na pewno jest do tego więcej, ale już raczej nie będę robiła kolejnej wstawki, więc teraz to serio papa i do zobaczenia. Nie zapomnij skomentować. By the way, moim statywem było to drzewo. Mega polecam. Bye!